Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk Zagubionych Płyt Selektor, a dziś chciałbym przedstawić Wam drugą odsłonę solowego mixtape'u Ostrego, czyli zero czterdzieści dwa Sequentia. Płyta miała swoją premierę dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jest to świeża produkcja. Płytę zakupiłem w Asfalt Shopie za cenę czterdzieści złotych plus koszty wysyłki. Płytę można było kupić jedynie tam albo podczas trasy koncertowej Diaporama Tour w sześciu miastach w Polsce. A więc zapraszam do sprawdzenia zawartości płyty. Płyta została wydana w klasycznej papierowej kopercie nakładem wytwórni Asfalt Records. Sama płyta prezentuje się tak. Na trackliście znajdziemy piętnaście utworów. Gościnnie wystąpili Hades oraz K P S N. Za muzykę i teksty odpowiada oczywiście Ostry. Mix i mastering płyty to dzieło D J H M A. Płyta muzycznie utrzymana jest w stylistyce pierwszej dekady lat dwutysięcznych. Fani twórczości Ostrego z okresu od jazz w wolnych chwilach do O C B będą zadowoleni. Naprawdę, płyta jest świetnie wydana, ma świetne teksty oraz świetne bity. Polecam oczywiście zakup dla każdego fana Ostrego. I tak właśnie prezentowałby się najnowszy mixtape Ostrego, czyli zero czterdzieści dwa Sequentia. Polecam oczywiście zakup. Jest to kolejna świetna płyta w dysgrafii artysty. Naprawdę świetna płyta. Polecam każdemu ją przesłuchać, sprawdzić. Mam oczywiście jeszcze pierwszy mixtape. Zapraszam do sprawdzenia filmiku na moim kanale. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Miłego dnia życzę.